Ale ładnie, ja chcę mieć tu doma. Znaczy dom. Tylko ja sobie tak śmiesznie powiedziałem doma. Owiecki. Maciek Męcik. Tak. Aha, miałem o. Maciek Męcik. Oj. Niach, niach, niach. Owiecka. Czekajcie. Ła! Użyłem sprintu. A do ciebie się podkradniemy. Tu, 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 tu. Kurde. Tu, tu, tu. I patrzcie to. Ach. I patrzcie, jaka tu jest fa- jaka tu jest fajna animacja. Kurde! Jak się... Kurczaki. Gdzieś mi to jakoś wychodziło. Kurde. Okej, będziemy mogli zrobić łóżeczko. Ale najpierw trzeba zrobić crafting table, który robi się tak. Mamy crafting table. Dobra, jeszcze będziemy walić w te drzewo. Walimy w drzewo wełną. Walimy w drzewo wełną. Ja. A propos, w moim let's playu, znaczy w, no, w notogramy N T G, w, w Moonblade, to nie będzie normalny let's play, tylko będę takie podstawowe, fajne rzeczy pokazywał. Żebyście się po, potem mnie nie czepiali, że na przykład nie pokazałem takiego, że na przykład nie kupiłem takiej zbroi. Nie, to będzie tak normalnie, że ja chcę w to grać, a nie żeby z musu, nie. Po prostu chcę sobie przypomnieć, bo nie grałem w to dawno i nie przeszłem gry. Przyznaję się, nie przeszłem gry. Nie będziemy wypełniać żadnych misji. Może to będzie, to was zawiedzie, ale będziemy po prostu zdobywać miasta i wiecie, takie podstawowe. Nie będzie to let's play taki normalny. Będzie to taki inny, taki dziwny. To lubię. U, ładny, pusty obszar i jaskinia. Potem będę tu kopać. Coś tu czuję, że będzie dużo węgla albo jakiś cave. Pod tym na pewno będzie cave. O, ale ładne.
Zrobię screena. Okej. Crafting table. Crafting table! O, zacina mi się. I sobie zrobimy podstawowy domek na pierwszą noc. Na pierwszą noc mówię. Ja, ale mi się zacina ta myszka. Jakby co w Minecrafcie jest to o wiele szybsze, tylko że moja myszka tak szwankuje. Ja. Wiem, że najpierw powinienem zrobić narzędzia. Tylko chciałem sobie zrobić obramówkę takiej pierwszej nocy. Jakby co patyczki robi się tak. Głupia myszka. Muszę ją wymienić. Niach! Yeah! Zrobimy łopatę, którą robi się tak. I zrobimy ten kilof, który robi się tak. I zrobimy siekierkę, którą robi się w sposób yy, taki. Są trzy najpotrzebniejsze przedmioty w grze. No i miecz. A, a propos miecza. Normal. To jeszcze miecz potem zrobimy, ale nie na to czas teraz. Jest tu cave? Halo, cave'ik. Cave'unio. Cave'ejse. Będę tu spał. Tak, przyniosę craftinga i będę tu spał. <gasps> Żelazo! A ciekawe nie, ty, ty nie, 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 nie będę marnował. To będzie, to będzie moja dziura na pierwszą noc. Co? Tylko jed, jeden żelaza? No nie, no. To mi na łopatę tylko starczy. Ale okej, może być. Żelazo, ale nie węgiel. Ja chcę węgla, nie żelazo. Tęsknię za diamentową łopatą.
Kurde. Będzie trzeba zrobić węgiel drzewny. Gdzie słoneczko? Ojejku. Zrobi się węgiel. A nie, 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 to będzie dobrze. To będzie ok. Zrobię sobie zrobimy łóżeczko, które robi się. No ale półkraft! Ja! Ja! Nienawidzę tej myszki!